Czternaste okrążenie ukończyłam. E, no tak, mam tutaj dorobione trzy słupki, więc zahaczam sobie o ten pierwszy słupek i zaciskam. I teraz będziemy już e, przechodzić do tej ozdobnej falbany. I tak, ja muszę sobie odliczyć, momencik, żeby tutaj się nie pomylić. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz oczkami ścisłymi przechodzę przez piąty słupek i przeskakuję na szósty słupek. Czyli z tego miejsca będę zaczynała i nabieram sobie trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I ile pomijam słupków pod, pod sobą? No właśnie też trzy. Czyli pomijamy trzy słupki. Z szóstego wkłułam się. Jeszcze raz zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nad tym słupkiem jestem. Teraz pomijam trzy słupki, a zahaczam o czwarty. O, i zaciskam. I znowu trzy oczka łańcuszka i to samo. Pomijam trzy słupki. Raz, dwa, trzy. W czwarty się wkłuwam i zaciskam. No i jeszcze raz. Trzy oczka łańcuszka. Pomijam trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Czwarty się wkłuwam. O, i zaciskam. W ogóle ledwo widać te, te mostki, ale tutaj są oczywiście. I teraz, jak już wykonałam te trzy łuczki, a to muszę wykonać pięć półsłupków, czyli nabieram jedno oczko łańcuszka jako pierwszy półsłupek i teraz drugi, trzeci, czwarty, piąty. Każdy opieram na Na słupku tak naprawdę. No i idziemy dalej. Znowu robimy łuczki z trzech oczek łańcuszka i tych łuczków powinno nam wyjść cztery. Oczywiście pamiętamy o, oczywiście pamiętamy o pominięciu słupków dolnych, czyli mamy tak raz, dwa, trzy. Pomijam sobie trzy słupki, wkłuwam się w czwarty i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty, oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy oczka oczywiście. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. O, właściwie to już jest półsłupek i oczko ścisłe. I ja już się tutaj znalazłam nad tym, gór, nad tym górnym elementem z tych takich pełnych, powiedzmy, um, zakończeń tego łuczku z trzech oczek łańcuszka. I tutaj na tej samej zasadzie znowu robimy trzy oczka łańcuszka. O, wkłuwamy się w, ten, w to oczko ścisłe, co robiłyśmy dwa półsłupki, oczko ścisłe, dwa półsłupki. O, i oczko ścisłe znowu. I znowu trzy oczka łańcuszka. O, i tutaj o, wkłuwamy się w pierwszy słupek, bo miałyśmy tak, dwa półsłupki i, i ten słupek. Więc jak popatrzymy sobie na ten pierwszy brzeg, tutaj jeszcze mi brakuje łuczku, powinien już tutaj być. I mamy na razie tak, raz, dwa, trzy łuki, pięć y, półsłupków, raz, dwa, trzy, cztery łuki, dwa na szczycie. I teraz tutaj znowu najpierw robię cztery łuczki, czyli trzy oczka łańcuszka sobie nabieram. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. Pierwszy łuczek, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. Mam już dwa mostki. Raz, dwa, trzy oczka. Raz, dwa, trzy, pomijam słupki, wkłuwam się w czwarty, zaciskam. Raz, dwa, trzy, czy już to będzie odpowiednia ilość? Tak, to już będzie ostatni na ten moment.
W czwarty się wkłuwam i oczko ścisłe. I teraz nabieram jedno oczko na półsłupek i przerabiam jeszcze cztery półsłupki, no bo w sumie muszę mieć ich pięć, czyli dwa, trzy, cztery, pięć. O, i to jest ten element, co tutaj robiłyśmy. O, tu i tu. I teraz znowu trzy oczka łańcuszka. Pomijam trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Wkłuwam się w czwarty. O, i zaciskam. I jeszcze raz trzy oczka łańcuszka. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. Ok. Trzy oczka łańcuszka. Pomijam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. No i idealnie wyszło trzy oczka łańcuszka. Pomijam trzy słupki, a wkłuwam się w czwarty. O, także tak wygląda ten motyw na tych, na, na tych pełnych elementach, gdzie miałyśmy słupek obok słupka. I teraz e, idziemy dalej. I teraz muszę uzyskać, momencik, żebym się nie pomyliła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć łuczków. Aha. I teraz y, tu, gdzie jestem, znowu nabieram sobie trzy oczka łańcuszka, ale tym razem wkłuwam się o tutaj w ten drugi półsłupek i oczko ścisłe. I znowu trzy oczka łańcuszka. I teraz e, wkłuwam się w pierwszy półsłupek. Tutaj pomijam ten mostek, pomijam go, a wkłuwam się w pierwszy półsłupek i oczko ścisłe. I teraz nad tą grupą z trzynastu półsłupków muszę uzyskać trzy łuczki. Więc znowu trzy oczka łańcuszka, pomijam sobie trzy półsłupki, wkłuwam się w czwarty łuczek. Raz, dwa, trzy, pomijam trzy, wkłuwam się w czwarty, no i zaciskam. I znowu raz, dwa, trzy i wkłuwam się w ostatni słupek. O, i zaciskam. Czyli, no to jest ledwo widoczne. Tutaj od tego motywu z pełnymi e, słupkami, z pełnymi krateczkami mam tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć tych mm, łuczków. Idziemy dalej. I teraz kolejna rzecz. Robię znowu trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I tutaj na tym pierwszym mostku przed e, trzema słupkami robię półsłupek i na każdym słupku też półsłupek. W sumie będę miała pięć półsłupków. O, ponieważ piąty ostatni jest na kolejnym mostku. Proszę bardzo. I mamy. Idziemy dalej w takim razie. Znowu robimy łuczki i tych łuczków musi mi wyjść teraz pięć. Więc tak. Raz, dwa, trzy. Wkłuwam się w pierwszy półsłupek. Oczko ścisłe robię. O, i znowu raz, dwa, trzy. Pomijam trzy półsłupki, wkłuwam się w czwarty. O, i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy. Trzy półsłupki pomijam, wkłuwam się w czwarty. Oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pomijam, wkłuwam się w czwarty i oczko ścisłe. I mam już raz, dwa, trzy, cztery. I teraz raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. No właśnie, i teraz tak, pomijam te dwa słup, półsłupki, które mi zostały, raz, dwa, i zahaczam się tutaj na mostku i to jest traktowane jako pierwszy półsłupek i dorabiam sobie jeszcze te trzy na słupkach i czwarty już za, za słupkami. I proszę popatrzeć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć tych łuczków mi tutaj wyszło. Idziemy dalej. I tutaj znowu muszę uzyskać, zaraz przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć półsłupków. No właśnie, czyli znowu nabieram trzy oczka łańcuszka. Pierwszy półsłupek się wkłuwam i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy w czwarty, oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, trzy półsłupki pomijam. Raz, dwa, trzy, w czwarty się wkłuwam i oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, O, i tutaj w ostatni się wkłuwam i mam już raz, dwa, trzy, cztery te łuczki i ostatni trzy oczka łańcuszka i tutaj muszę się wkłuć, żebym nie pomyliła. Aha, tutaj przed samą już, przed tym samym elementem. O, czyli tak to wygląda. I znowu uzyskałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć tych mostków z trzech oczek łańcuszka. Kontynuujemy piętnaste okrążenie, bo wydaje mi się, że jest na tyle trudne, że chyba warto ogarnąć razem. I tak, jestem w tym miejscu, czyli skończyłam ten motyw, gdzie mamy te ażurki. I teraz znowu trzy oczka łańcuszka. O, i wkłuwam się, o, odliczamy jeden słupek, w drugi słupek się wkłuwam, oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka, odliczamy sobie trzy słupki, wkłuwamy się w czwarty, oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka i to samo, trzy słupki odliczamy, wkłuwamy się w czwarty, oczko ścisłe. I ja już mam raz, dwa, trzy i znowu trzy oczka. Nie wiem, czy zrobiłam trzy, bo jakoś tak muszę od nowa. Raz, dwa, trzy. Odliczamy sobie trzy słupki, wkłuwamy się w czwarty, oczko ścisłe. I jeszcze raz, bo ja muszę mieć tutaj, czy ja dobrze pamiętam, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, pięć tych łuczków. A mamy na ten moment, odliczę od tego momentu, gdzie mamy już te, ten motyw ze słupkami po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, więc jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy. Odliczam sobie trzy słupki, wkłuwam się w czwarty i oczko ścisłe. No właśnie. I teraz, yy, kiedy jestem już w tym momencie, zaczynam robić pięć yy, półsłupków, czyli nabieram sobie oczko łańcuszka na pierwszy półsłupek, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu tutaj kontynuujemy sobie te nasze łuczki. I znowu muszę ich uzyskać pięć, więc tak, trzy oczka nabieram, łańcuszka, odliczam sobie trzy słupki, wkłuwam się w czwarty, oczko ścisłe, trzy oczka i znowu trzy słupki odliczam, wkłuwam się w czwarty, trzy oczka, Trzy słupki odliczam, wkłuwam się w czwarty słupek. Ile już mam? Raz, dwa, trzy, jeszcze dwa. E, trzy oczka. O. I wkłuwam się w czwarty. Trzy oczka. I teraz wkłuwam się w, ten, w to oczko ścisłe, co robiłyśmy na łuku. On, ono jest po środku łuczku. I znowu oczko ścisłe. I po drugiej stronie jest to samo, czyli trzy oczka łańcuszka i w trzeci, teraz czy ja dobrze policzyłam? Raz, dwa, trzy, w czwarty słupek się wkłuwam, dobrze. Trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, odliczam, w czwarty się wkłuwam, ok. Trzy oczka łańcuszka, trzy odliczam, w czwarty się wkłuwam. Ile mam łuczków? Trzy, jeszcze dwa łuczki. Trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy słupki, w czwarty się wkłuwam, oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. O, zaraz, żebym ja źle nie, nie wkłuła. Raz, dwa, trzy, odliczam, w czwarty się wkłuwam. I czas na pięć półsłupków, czyli pierwszy jako oczko łańcuszka, drugi, trzeci, czwarty, piąty i znowu trzy oczka łańcuszka, trzy słupki, odliczam, wkłuwam się w czwarty, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, w czwarty się wkłuwam, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, w czwarty się wkłuwam, o, trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy i się wkłuwam. Ile mi tu powstało? Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, czyli ten ostatni już, tak jak tutaj robiłam. O, nad tą, nad tym mostkiem on będzie, tak samo jak tutaj było, czyli znowu trzy oczka łańcuszka, o, i oczko ścisłe. I tak to właśnie wyszło, tu i tu tak samo, ale teraz ja już muszę tutaj, przechodzę na mm, ten ażurkowy motyw. Kończymy w końcu okrążenie, to było chyba piętnaste, jeszcze przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. To piętnaste jest ledwo widoczne.
No i tak, ja jestem w tym miejscu, czyli na końcu tego motywu z pełnymi y, krateczkami. I mamy tak, trzy oczka łańcuszka na pierwszy mostek i zahaczam tutaj zaraz na mostku. O, trzy oczka łańcuszka, odliczam sobie trzy słupki, wkłuwam się w czwarty i oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka, odliczam sobie trzy półsłupki, wkłuwam się w czwarty, oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka, odliczam znowu trzy półsłupki, wkłuwam się w czwarty i oczko ścisłe. I ostatni mostek, trzy oczka łańcuszka, a tym razem tu na, na tym pierwszym mostku przed trzema słupkami robię po prostu półsłupek. Następnie trzy półsłupki na słupkach wykonuję. O, i jeszcze jeden półsłupek na mostku. W sumie mam pięć półsłupków. I teraz licząc od tego motywu, gdzie zaczęłyśmy, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć tych mostków z trzech oczek łańcuszka. Idziemy dalej. Znowu trzy oczka łańcuszka. Wkłuwam się w pierwszy półsłupek, oczko ścisłe. Trzy oczka. Odliczam trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. Mam raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. W czwarty półsłupek się wkłuwam. Raz, dwa, trzy oczka. Odliczam trzy półsłupki, w czwarty się wkłuwam. Ok, ile mam już? Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. I zgadza się, bo ostatni mostek z trzech oczek, ale tutaj już robię półsłupki, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, i lecimy dalej. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy mostek i wkłuwam się w ten pierwszy półsłupek. I dalej trzy oczka. Odliczam sobie trzy półsłupki, wkłuwam się w czwarty i mam już drugi mostek. Trzy oczka łańcuszka i znowu odliczamy i w czwarty półsłupek się wkłuwamy. Mam już trzy mostki, jeszcze dwóch mi brakuje. Trzy oczka łańcuszka i dalej liczymy. W czwarty się wkłuwam. Trzy oczka łańcuszka i teraz nad tym mostkiem wkłuwam się, jak gdyby takie dwa mostki mi powstają. O, proszę bardzo. I oczko ścisłe. Porównajmy sobie z lewą stroną. O, i tutaj proszę zobaczyć, że jest to samo. Tak samo to wygląda.
O, raz, dwa. I tutaj też tak mamy. Raz, dwa. I został mi do wykonania ostatni mostek, który jest zakończeniem już tego okrążenia. Czyli znowu trzy oczka łańcuszka i wkłuwam się tutaj, o, proszę popatrzeć, trzy słupki przemijam, wkłuwam w czwarty. O, i zaciskam. I to już jest końcówka. O, w tym miejscu. I teraz od tej pętelki przeliczymy sobie ilość e, tych wszystkich mostków, pamiętając o półsłupkach. Półsłupków nie liczymy, bo tutaj miałyśmy raz, dwa półsłupki. Tutaj też były chyba dwa, już nie pamiętam jak to szło, ale tak mi się wydaje, nad, e, o, nad tymi słupeczkami trzema były, tak? Tutaj też były dwa i tutaj też. Ja to przeliczę i za chwilę powiem, ile u mnie wyszło. O, i konkluzja jest taka, że pomiędzy grupami półsłupków musimy mieć zawsze po pięć mostków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj na brzegu oczywiście. I teraz, jeżeli chodzi o, zacznijmy na przykład od tego momentu. Tu, gdzie mam trzy słupki, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli mam nadzieję, że Panie rozumieją. Pomiędzy tymi dwoma momentami, gdzie mamy po trzy słupki i nad nimi robiłyśmy pięć półsłupków, mamy pięć mostków. Później tutaj na tym zaokrągleniu, na tym motywie, gdzie mamy te pełne krateczki, powiedzmy, od półsłupków tych pierwszych do półsłupków, które robiłam w tym miejscu, one są u mnie tutaj, mam dziesięć mostków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Proszę sobie sprawdzić, czy też tak samo wyszło. I teraz od tych półsłupków do tych półsłupków po drugiej stronie, zaraz przeliczę, chyba też powinno być dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, zgadza się. I znowu mam półsłupki. Więc liczymy teraz do tych pierwszych półsłupków już na tych, na tych ażurkach. Więc liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I teraz tu powinno być pięć. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć. Zgadza się. Teraz znowu dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tutaj też chyba było dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pół słupki. Ok, no więc ten najgorszy, newralgiczny motyw jest za nami. Za chwilkę będziemy wykonywały kolejne okrążenia.